Ta trasa to aż się prosi, żeby nią jechać, a mnie nie trzeba dwa razy prosić. No więc jadę. Witam, witam, witam. Witam dzisiaj z Niepołomic. Podkrakowskich Niepołomic, oddalonych od centrum miasta jakieś 25 km pewnie. Znana pocztówka z Niepołomic, most kolejowy. A tu się ciągnie trasa rowerowa, Wiślana trasa rowerowa, WTR w skrócie. Ja dzisiaj tą trasą będę jechał. Najpierw, bo będę objeżdżał Puszczę Niepołomicką, objadę ją, skręcę w prawo i wrócę właśnie przez Puszczę. Trasa bardzo ładna, wzdłuż Wisły. Najpierw będą rozległe widoki, krajobrazy. Później oczywiście wjadę do lasu, gęstego lasu. Także dwa różne krajobrazy. Trasa płaska, bardzo płaska. W zasadzie jedzie się jak po stole. Żadnych podjazdów, żadnych górek, żadnych pagórków, nic takiego. Dla mnie to pewne urozmaicenie. Przyjeżdżam tutaj od czasu do czasu, żeby sobie właśnie zmienić otoczenie, przejechać się po płaskim, trochę odpocząć aktywnie. Jedziemy. Odwołuję to, co powiedziałem przed chwilą, że tu nie ma podjazdów. Proszę bardzo. 12%. Jakieś 15-20 metrów, bo trzeba wyjechać na wał. Czyli są podjazdy. Oczywiście na takim otwartym terenie, no to wieje zazwyczaj. No, mnie dzisiaj, jak widać po trawach tych wyższych, wieje z lewej strony od północy. Damy radę. O, jakiś stary segment mi się włączył. Byłem tu ostatnio, no dość dawno, na jesień. Czyli parę miesięcy temu, jakieś 7, 8.
Widzę, że tutaj walczyłem kiedyś z jakimś segmentem. A jak widać można, jeżeli ktoś ma oczywiście dalej niż te 20 km z Krakowa, bo mieszka po drugiej stronie, to można po prostu sobie przyjechać tutaj samochodem, zostawić na parkingu, rower wyładować, no i zacząć jeździć po okolicy. Chwila przerwy, no bo kolarstwo, jazda na rowerze to nie tylko sama jazda, ale również patrzenie, obserwowanie tego, co wokół. A czasem widoki są bardzo ładne, tak jak choćby dzisiaj, takim pejzażem właśnie jadę. Tam Wisełka, pola, lasy niepołomickie tam. Pogoda fantastyczna, 26 stopni, idealnie. Mimo że płasko, to nie lekko, bo proszę zobaczyć. No wieje, a trasa biegnie takim zygzakiem wężowatym, więc czasem jedzie się wprost pod wiatr. Także dementuję tutaj podaną przeze mnie kiedyś informację, oczywiście w formie żartu, że koledzy na płaskim to mają łatwiej. Cztery strony świata.
Wspaniale. No i kosmos. Nie zapominajmy o kosmosie. Pomału zaczynamy to podbijać. Już wylądowaliśmy na Księżycu. Dojechałem do końca wiślanej trasy rowerowej, przynajmniej w tej części za Niepołomicami. Chwilę tutaj będę jechał wiejskimi drogami, ale mało aut. Jak widać, zjazd teraz dość ostry, 14%. Także trzeba uważać. Ostra jazda w dół. Zaczynam zjeżdżać. 14%. Zakończyłem zjazd. W groszku taniej. 0,95 za sztukę piątnicy. Dobry jogurt. Zawsze po treningu piję jogurt naturalny. Przepraszam, wlałbym do dętki. Tu. Trzeba wam powiedzieć, że dzisiaj wesoły dzień jest. A co? Pogoda fajna. Trasa troszkę inna niż zwykle, bo po płaskim. Ale bardzo fajnie właśnie urozmaicić sobie jazdę od czasu do czasu, zmienić otoczenie, trasę na zupełnie inną niż zwykle. I to właśnie dzisiaj robię. Ten rejon Krakowa od czasu do czasu po prostu, czy nie Krakowa, tylko okolic Krakowa. Od czasu do czasu odwiedzam. 37 km zrobione, półmetek i przewyższeń uzbierało się całe 31 metrów. No, jazda po stole po prostu.
Jedziemy dalej. 27. Temperatura, godzina druga. O, już druga? Spotkałem kolegę, który z Wrocławia jedzie na rowerze. Troszkę pogadałem z nim i zeszło. Znaczy kolega nieznany wcześniej. Po prostu teraz żeśmy się przypadkowo spotkali. 5 dni w drodze. Nie, a tak, 5 dni 500 km zrobił. Wraca już do Wrocławia. Czego ja szukam? Sam nie wiem. Średniej 29. Raptowna zmiana otoczenia. Las. Gęsty las. Puszcza Niepołomicka. Rozległe pola się skończyły. Tak będzie przez, a wiem, z 15 km. Prosto jak odrysowane od linijki. Klasyka Instagramu rowerowego, vlogów rowerowych. No, proszę bardzo. Co do mnie należało, to zrobiłem. Właśnie po to jechałem te 50 km. Do tej pory jeszcze 30 mi zostało dla tej foty. Mogę spokojnie wracać do domu. Ale puszcza piękna. To były tereny łowieckie królów polskich od XIII wieku. Czyli Kazimierz Wielki tutaj działał. Kazimierza Wielkiego to znamy z mojego filmu Trasa do Lanckorony. Jagiełło, Sobieski, August II Mocny. Ten tutaj najsłynniejsze łowy raz zorganizował, bo były olbrzymie ilości upolowanych zwierząt. W tej chwili z tej puszczy zostało, z tej dawnej puszczy, bo to był olbrzymi oczywiście teren porośnięty lasem, zostało jakieś 100 km kwadratowych. Blisko Krakowa. Drogą królewską można przyjeżdżać, czyli tą drogą, którą królowie tutaj zjeżdżali na polowanie. Las był własnością królewską, po rozbiorach przeszedł na własność Skarbu Państwa.
Ja pędzę prosto asfalcikiem, ale można zboczyć w jedną stronę lub w drugą na gravelku albo na jakimś trekkingowym rowerze. Czemu nie? Puszcza pocięta jest takimi właśnie drogami asfaltowymi, a większość jest oczywiście no, ubita ziemia. Plan puszczy. Przyjechałem tędy, jechałem tu, tu, tu. Jestem tutaj, czyli w połowie puszczy. Teraz będę do Niepołomic jechał tędy. Niepołomice. A wcześniej jechałem tu wzdłuż Wisły. O, tam, tam, tam u góry. Tu dojechałem tą trasą, tu, tu, tu. No i tu, jak mówiłem, i teraz taka pętelka. 60, prawie 70 km. Oczywiście jak dla kogoś jest za daleko, za dużo jazdy. Oczywiście można tutaj przyjechać sobie samochodem, przywieźć rowerek, zostawić na parkingu, tak jak gdzieś tutaj i wsiąść na rower i pojeździć sobie. To jest właśnie to, o czym mówiłem. August II Sas, król Polski, polując w tych lasach, ucztował pod tym dębem 27 września 1730 roku. Po trzech dniowych łowach ubito 3 łosie, 17 jeleni, 33 dziki, 88 saren, 13 wilków, 32 lisy, 2 rysie, 3 żbiki i mnóstwo drobnego zwierza. Ten dąb to jest jednak nie ten dąb oryginalny, pod którym stał, tylko zasadzony w 1875 roku w miejscu poprzedniego drzewa, które zostało powalone przez burzę, a było tak obszerne, że mogło objąć je 12 mężczyzn. Pomału moja dzisiejsza trasa się kończy. 64 km. Na tych 64 prawie kilometrach niewyobrażalna suma przewyższeń 75 metrów, 29 średnia, temperatura 27, 4 godziny jazdy. Jadę na obiad. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!